Jak zrobić zwis na drążku? Na pewno nie w ten sposób. Na początek ściągamy łopatki, rotujemy miednicę do wewnątrz, łączymy nogi i spinamy pośladki. Częsty błąd podczas podciągnięć to brak spięcia łopatek w zwisie. Podczas całego ruchu utrzymujemy aktywną pozycję w zwisie z ściągniętymi łopatkami. Przejdźmy teraz do rodzajów podciągnięć. Podciągnięcia nachwytem. Podciągnięcia podchwytem. Nachwytem szerokie. Wąskie. Podciągnięcia z opuszczeniem negatywnym. Aby nauczyć się podciągnięć, warto wykorzystać do tego gumę oporową lub wykonywać inne progresje. Kolejnym ćwiczeniem są wznosy brzucha na drążku. Tak jak w podciągnięciach ściągamy łopatki. Pamiętamy, żeby się nie bujać i kontrolować naszą pozycję. Trudniejsza wersja to podniesienie nóg troszeczkę wyżej. Aby jeszcze utrudnić to ćwiczenie, robimy wznosy nóg z prostymi nogami. Najtrudniejsza wersja, przejście z L-sita do wznosów nóg. Następne są pompki. Ważne jest utrzymanie aktywnej pozycji w podporze. Nasze ciało musi iść w jednej linii. Nasze łokcie podczas pompek idą do wewnątrz. Podczas wykonywania pompek przez cały czas musimy utrzymywać prawidłową sylwetkę. Trudniejsze elementy, które możemy wykonać na drążku. Pierwsze, koci grzbiet. Wymyk. Wejście siłowe na drążek. Waga przodem i waga tyłem. Teraz przejdźmy do przykładowego treningu, który składa się z podciągnięć nachwytem, pompek szerokich, wznosów nóg i podciągnięć podchwytem. Rozpiska treningowa znajduje się w opisie filmu.